Cześć kochani, Marek z tej strony z BestPalm.pl. Jesteśmy dalej gdzie?
W Kaczanowie, koło Wrześni.
Kaczanowie.
W Kaczanowie koło Wrześni u i
Hani.
Adama.
Hani i Adama. Niesamowici ludzie, naprawdę. Tu się szykuje jakaś zaraz wielka impreza, będziemy chyba z tydzień pić, tak coś mi się wydaje.
Lekko.
Jasne!
Lekko.
No właśnie, <laughs> także wszystko jest naszykowane, ale będzie impreza, A dlatego wcześniej musimy nagrać ten film, żeby później nam się film nie urwał, tak?
Wszystko naszykowane.
<laughs>
Słuchajcie, przypomniała mi się nazwa. Kokoryczka wonna.
O, to do tego poprzedniego.
Tak.
Do pierwszego odcinka Hani się teraz przypomniało i bardzo dobrze. Ale niech ktoś w komentarzu też sobie przypomni, potwierdzi.
Potwierdzi.
Bardzo prosimy o potwierdzenie takich informacji.
Tak. Czy to to? Faktycznie.
A teraz przechodzimy do działu palmowo-jukowego. I też nam tutaj gospodarze opowiedzą, co w którym roku posadzili, jak zabezpieczają i co się z tym w ogóle dzieje. Powiedzcie mi w ogóle na początek coś takiego. Ogród macie od 2 lat, ten egzotyczny. A jaka była najniższa temperatura tutaj w międzyczasie?
Minus 19.
Minus 19 było?
Minus 19 wtedy, jak pamiętasz, co
A, Boże Narodzenie słynne?
Mhm.
tak, to był,
No, to u mnie ja nie zabezpieczyłem pan, bo nie miał mi kto pomóc.
Tak, tak, tak.
tak, to był ten droga, kiedyś coś tam pisaliśmy razem do siebie i ta droga, rozumiesz, Września, Poznań, po lewej stronie te zdjęcia, co ci kiedyś wysyłałem, takie to
Mhm.
Te palmy właśnie nieokrywane.
gościu w ogóle jakiś tam hostel pod palmami czy coś takiego on tam ma i w ogóle nie okrywa i jednego roku nie okrył mu tam umarły, no jak wiadomo, jak nie
Wszystkie umarły.
No.
Kupił nowe i tak samo.
kupi nowe i zrobi to samo, nie? I wtedy wysłałem ci zdjęcia.
Ktoś niezbyt rozsądny.
Dokładnie.
Zgadza się.
Albo po prostu musi mieć duże koszty robić. <laughs> Bo to są różne, że tak powiem,
No.
No
potrzeby.
Tak.
tego nie wiemy właśnie.
Tutaj mamy, co tutaj mamy, mówcie?
To mamy bambus.
Bambus. Kojarzysz nazwę?
Fargesja robusta.
To są te, co nie rosną dużo, wysoko, tylko są takie kępczasty, taki się nazywa, czy jak?
Takie kępy. To nie jest drzewiasta, tylko to jest... Tak, tak, kępowa, kępowa.
Kępowa, coś takiego, nie?
Tak, tak.
Zabezpieczacie go?
Nie, nie.
Nie, w ogóle nic. Robusta to jest.
Nic. Po prostu sobie rośnie. I on tu był, jak było minus 19?
Tak. Nie.
Był, tak, był.
Był? Aha, był. Mniejszy, tak, był.
Okej, nic mu się nie stało.
Nic się nie stało. Nie, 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 nie.
Nie.
Także mamy to sprawdzone.
Tak.
Możemy komuś polecić, nie trzeba zabezpieczać.
Możemy polecić, tak.
I takich informacji nam potrzeba, nie?
No.
Dokładnie tak.
Tutaj obok co mamy?
To jest obietka szerokolistna, to jest taka trawka ozdobna, ale ona, tak jak wszystkie trawy, kwitnie do zimy, no i później ścinam, tak.
Mhm. Mhm. I ścinasz. I bardzo dobrze, nie wystaje coś później.
No nie, nie straszy.
Tam bambusy.
Lecimy dalej. A, jeszcze tu.
Jeszcze ma.
A, patrzcie.
Tego bym nie zauważył w ogóle, jakby tu Adam mnie nie obrócił.
Słuchaj, jeżeli chodzi o tego bambusa, to jego dostałam i nie wiem, jak
Akurat bambusy są.
Nie wiesz, jak się nazywa.
nazywa się ten bambus.
Mhm.
Ten jest Bisetti.
Mhm.
Wiem, bo go kupiłam. To są drzewiaste, one mają wkopaną też barierę.
Mhm. A gdzie ta bariera?
Zobaczymy, ale już w ziemi, tylko że one ją
Bariera jest w środku,
Mhm.
pewnie pokonają, bo górą.
ale patrz to już tutaj, jak poszły, nie?
Mhm. No.
Ja je wyciągnąłem na zewnątrz, bo nie chcę, żeby
Mhm. Chciały iść dołem.
One idą, tak.
No.
po prostu barierę przechodzą, nie?
Być może do sąsiada.
I nie chcę, żeby tu po prostu się...
Czyli pokazujemy, to jest ten, nie wiemy jak się nazywa. Halo ludzie, znacie się na bambusach?
Tak. Taki zielono-żółty.
Powiedzcie nam, jak on się nazywa, ten bambus, jeżeli ktoś oczywiście wie.
No.
To każda informacja dla każdego będzie cenna. Każdy komentarz może nam pomóc w rozpoznaniu. Czasem coś sadzimy, dostaliśmy albo coś
Tak, tak.
Dokładnie.
i nie wiemy, nie?
Dostaliśmy takiego no-name'a.
Tak jest, to żaden wstyd czegoś nie wiedzieć.
<laughs>
Wstyd to się czegoś nie wiedzieć i nie chce się uczyć. To wtedy się jest baranem.
A muszę ci pokazać agawę od ciebie
<gasps> Ja!
W tym roku.
z tego roku. I teraz popatrz. To był środek.
No.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ja! Ovatifolia.
O, latifolia.
Tu jest specjalny ten, taki zakątek pustynny.
Tak, taki mini zakątek.
No taki, no zrobiliśmy tutaj.
Świetnie to wygląda.
Na początku była tylko opuncja i te wszystkie rojniki, co tutaj widzisz, trawki.
Właśnie, to są rojniki, nie? To dobrze wiem.
Tak, tak, tak. Turzyca. No i takie
A to co kwitnie?
To są też rojniki.
Aha, ale to jest jakiś inny gatunek, nie?
A to tutaj to są słonecznice.
A, słonecznica. To jest słonecznica.
Tak.
No teraz akurat w tym roku, teraz już przekwitnięta jest, bo tak to normalnie wysyp kwiatów i
Różne kolorki. Ona już jest przekwitnięta. Ona ma wysyp kwiatów na wiosnę.
Powtórzcie jeszcze raz nazwę.
wiek
Słonecznica.
Aha, a ten rojnik, on kwitnie?
Rojniki. Tak. Tylko ja już pozrywałam, bo zobacz, jak trochę straszą.
Też ma kwiatki. Aha. A, to był kwiatek.
Tak, to były kwiatki, no.
Okej.
One się poprzewracały.
A nie mówcie mi, że to rośnie na kamieniu.
w środku, w kamieniu.
W kamieniu.
A, ja myślałem, że...
<laughs> To dostałam od siostry.
Mhm. Jak to dobrze mieć siostrę.
Drążą, rozumiesz, w
Tak.
I ta czarna trawa,
kamieniu i trochę ziemi.
Tak, konwalik.
boska jest.
Mhm.
Ale ona jest piękna. Czy ona rośnie duża?
Nie, nie, nie. Nie, ona taka może o, dotąd.
Aha, czyli ona nie będzie sięgała do 2 metrów czy coś.
Ale też pięknie kwitnie. Nie, nie.
Dobra.
Ale widać, zobacz, patrz.
Aha.
Tak, ona jest ekspansywna.
Nie? Ekspansywna jest i...
Jest, jest.
A, i jej nie trzeba zabezpieczać w niczym, nie?
Ona taki kłącze ma pod spodem.
Wiesz co, my mieliśmy włókninę rzuconą po prostu na to i przyduszone
Nie, nie zabezpieczamy. Ale generalnie nie. Jej nie.
I tyle.
na całe tylko to.
Ja przykrywałam tylko dlatego, że ta opuncja tam była jako pierwsza.
Opuncja, no.
A gdzie jest opuncja?
Tutaj.
A, proszę.
Hawaii, czy Hawaii, Hawaii.
Ona wytrzymuje mróz, nie?
Tak.
Tak, bo ona jak to opuncja, po prostu te wszystkie soki spuszcza do ziemi.
I też ma piękne te kwiaty chyba, nie?
Piękne kwiaty, kwitła.
No.
Krótko, ale pięknie.
Krótko, ale wystarczająco, żeby się napatrzeć.
Tak.
Przechodzimy do palm. Patrzcie. Trachycarpus fortunei. Kolejny.
Dokładnie tak.
Kiedy posadzony?
On był posadzony w ubiegłym roku, bo jedną zimę, bo też nam tu ukradli, nie?
Aha, czyli ma jedną zimę za sobą.
Właśnie tego poprzednika.
No właśnie, mieliśmy opowiedzieć. Ile sztuk wam ukradli w sumie?
4. 4 sztuki nam
4.
Jedną, trzy trachy i jedną rostratę.
ukradli.
Także ludzie, zwracajcie też uwagi, bo naprawdę takie rzeczy się dzieją. To jest bardzo dziwne, szczególnie, żeby nie jesteśmy w jakimś dużym mieście, żeby tu jacyś opryszki chodzili, czy jacyś nie
Dzieją się. Tak.
Dokładnie.
wiadomo kto. No tu mieszkają w zasadzie sami swoi, tak? I nagle zniknęły cztery rośliny.
Dokładnie.
To jest po prostu niesamowite, haniebne, wstydliwe. Ja nie wiem, jak to jeszcze nazwać. No po prostu chamskie.
Przecięli płot, po prostu tam od szwagra weszli i skoczyli przez płot.
No.
Tutaj przecięli.
Ale to musieli też przez dom szwagra przejść.
Tak.
Tak, przeszli jeszcze łopatę, wzięli od niego.
Tak. Pożyczyli sobie szpadel,
Jemu nic nie ukradli.
Ukradli, co Tomek miał tam?
karłatkę i areukarię.
Karłatkę mu ukradli no, aurykarię i jeszcze wykopali jego szpadlem, bo miał tam uparty gdzieś i zauważyli.
Nie, no wiadomo, no musieli szpadel wziąć, przecież nie będą wyrywać.
Ale to szwagra szpadlem.
Ja pierniczę. Po prostu szok. Po prostu szok.
Tak, i jeśli chodzi o tą palmę, to powiem Ci, że po prostu tak poszła w tym roku.
Piękne liście ma.
Naprawdę.
Złapała oddech.
Tak. Pierwszy rok to wiadomo, ona się troszeczkę tam klimatyzowała, przyzwyczajała.
Mhm.
W tym roku urosła już 10 cm do tej pory.
To była ta deluxe, nie?
Deluxe.
No, widać po
Tak, tak.
Cały ten środek, ona wypuściła 10 liści w tym roku, więc
liściach.
Wszystko jest nowe.
A czy urósł coś pień, zauważyłaś? Czy same liście na razie poszły?
10 cm pień od tam ubiegłego roku.
10 centymetrów. A w ubiegłym roku był wsadzony na wiosnę, nie?
Tak, wczesną wiosną.
Okej, lecimy dalej. No tutaj mamy to, co przed domem.
Tak.
No to jest po prostu cudne. Ale tu, nie, bo tu nie rosną liście od samego dołu, a tu rosną od samego dołu.
Nie, nie, bo nie były, ale tutaj jak kupiliśmy, to były właśnie liście od
Tu było... Ona...
Jak warto czasem sadzić mniejsze rośliny, prawda?
samego dołu.
Tak.
I mieć je od samego początku.
Tak, dokładnie, tak.
Tak.
Jak kupisz trachykarpusa, który ma pień na przykład, nie wiem, 3 metry, no on nie będzie miał liści, no bo to jest wiadomo, tak?
Zgadza się, zgadza się.
Racja.
A tutaj można sobie tą roślinę poprowadzić. Ale bajeczna.
No to są właśnie pierwsze liście, nie?
Ona miała, słuchaj, 30 centymetrów.
O.
Dotąd była ta palma.
Mhm.
Gdzieś tak i drugie 30 przez te 2 lata, czyli 15 centymetrów na rok.
15 centymetrów na rok. Jak ona się tu rozpycha.
Średnio.
No.
Tu wychodzi liść.
Tak.
Tu, no po prostu sztywność niesamowita. Przepiękna roślina, przecudna. Dla mnie Wagnerianus ładniejszy od Fortunei. To jest kwestia gustu oczywiście, ale bo mam mniejsze liście, bardziej kompaktowe. Niektórzy wolą większe liście. To ja nie mówię, że jest lepszy albo ładniejszy, bo to jest kwestia gustu. Dla mnie jest ładniejszy. Przepiękna roślina, przecudowna. Tutaj mamy, mówcie, Dasylirion wheeleri.
Dasylirion Milleri.
Ten skubaniec wytrzymuje minus 18 stopni. Ja go u siebie testowałem i tyle wytrzymał.
Tak, wytrzymał bez okrycia. No, miał
No.
Znaczy okrycie...
tylko daszek, nie?
A u was było jakby był minus 19? To on już tu był?
Nie.
Nie, nie.
Nie było go.
Ten jest świeżynka.
Ale było minus 18 wtedy i stawiam na sztorc palety.
Ale było o minus 18 w tamtym roku.
Mhm.
Wysokość, rozumiesz, folii, tylko daszek robię taki.
Czyli on przeżył bez ogrzewania minus
Bez niczego, tak.
On w ogóle nie jest zagrzewany, nic.
18 stopni. No.
Było minus 18 u nas, no.
Żadna juka tutaj nie jest zagrzewana. To minus 18 było.
Dasylirion wheeleri. Ludzie.
I po prostu dwie palety na sztorc, jedna ta mała na górę, owinięte na wysokość folii tylko z góry, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby powietrze było wszystko ładnie dochodziło i tak dalej. Tak samo juki. A ta duża juka ma taki metalowy tam daszek schowany koło świerka.
Tak jak mówię, ludzie, nie doceniacie Dasylirionów, szczególnie tego wheeleri, bo reszta jest dużo mniej wytrzymała.
Tutaj pień urósł dosyć
Longissimum na przykład mniej wytrzymały, a ten, no po prostu magia.
Tak, tak.
Minus 18 jest. U mnie dwa takie rosną, jeden zakwit w dodatku. Niesamowita roślina, trawy drzewiaste. Bardzo polecam. Tu mamy następną cwaniarę. Kto to?
malutka była <laughs> w tym roku.
Juka rostrata.
Juka rostrata. Ona nawet minus 20 stopni, że tak powiem, wytrzymuje. Powiedzcie, ona od kiedy rośnie?
Ona rośnie tak samo jak Wagnerianus, czyli 2021.
Jak tak. Jak nam ukradli tamte, to były zaraz miesiąc.
Mhm.
I też mieliśmy drugą, bo tamtą nam wykopali.
A, to z tych miejsc wykopali.
Tak.
Tak, te trzy, nie? Wykopali i z przodu, nie?
Mhm.
I z przodu jedną.
Mhm.
Więc to mieliśmy, mamy 2 lata, czy teraz trzeci. Dwie zimy przetrwała i teraz tak. Tak zauważyłam, nie wiem, bo
Czyli ona przetrwała te minus 19 też to wtedy było.
Tak, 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 tak.
też.
I nie była grzana.
Nie, nie.
Nie, nie, tylko miała ten deszek metalowy
Ale zobacz.
Tam taki w oddali jest daszek, nie wiem czy widać.
Ale zobaczcie. Tutaj ma takie cieniutkie liście,
na czterech nóżkach.
Mhm.
nie?
Mhm.
I ona taka była, jak przyjechała, że miała takie cieniutkie.
Mhm.
Zobacz, jakie teraz ma szerokie.
Aha. Zmieniła się.
Ona zmieniła się.
Przeszła przeobrażenie.
Kolor, bo ona była zielona.
I zobacz. Tak, a teraz jest już...
Cały czas była zielona, taka teraz już
Mhm.
Tutaj był środek.
widać, że zmienia się taki kolor
Ale jej...
Tu był środek na
nieco.
A, zaznaczyłaś nawet.
wiosnę. Tak. To wszystko na tą
Na tą wiosnę?
Tak, tak, tak.
wiosnę.
Tyle wypuściła liści?
Tak jest.
To wszystko tu wypuściła.
Matko jedyna. Naprawdę
Naprawdę. 20 centymetrów urosła, nie?
niesamowicie potrafi urosnąć rostrata w Wielkopolsce. Nie jesteśmy na Karaibach ani w Arizonie, prawda?
W Wielkopolsce.
Tak jest, Wielkopolska.
Tak jest, nie jesteśmy. Ale piękna, naprawdę, juka rostrata. W ogóle tego typu rośliny niesamowite do ogrodu, bo nie trzeba ich zabezpieczać w zasadzie. Nie grzejemy tego.
Nie, nie.
Polecamy wszystkim rostraty. Naprawdę wspaniałe rośliny.
Właśnie. Wspaniałe, nie?
Wspaniałe. I no niech robią robotę, nie? No proszę popatrzeć, jak to wygląda, nie?
No właśnie.
No pięknie.
Kolor, wszystko, nie?
Tak.
Tak.
Tutaj mamy takiego małego cwaniaka, który rośnie w doniczce. I on też mówiliście, że
Jakiegoś marketu.
3 lata.
z marketu właśnie.
<laughs> Marketu.
3 lata nie chciał wypuścić w ogóle nic.
3 lata nic.
Wyzywałem go, rozumiesz, że go wyrzucę gdzieś tam na
Postraszyłam go i
Oni są straszni, chcieli go nastraszyć.
kompostownik i tak dalej.
No i
I co? Podziałało.
Nastraszyliśmy.
okazało się, że wszystko tutaj te...
Może to nie jest jakiś wielki sukces, ale dla niego
Nie, no jest.
Ale jest, jest.
jest.
A gdzie go trzymacie zimą?
W piwnicy.
W piwnicy.
Aha, bardzo dobrze.
Też w piwnicy.
Bardzo dobrze, bo w domu na pewno nie czułby się tak dobrze.
Nie, nie, nie,
Nie,
Nie, nie, nie, nie.
nie.
to mam nadzieję, że to wszyscy wiedzą. W domu, no jeżeli nie ma wyjścia, no to rozumiem, ale tak to nie. Nie polecam do domu cykasa, bo latem będzie się, zimą będzie się źle czuł.
Tak.
Tu mamy następną roztratę. Ta, ile tu rośnie?
Od ubiegłego roku.
Od ubiegłego roku.
Czyli jest później wkopana niż ta mniejsza.
Tak.
Ona była w ubiegłym roku w kwietniu wkopana i od razu zakwitła.
Ale ona ma zupełnie inny kolor, jak to widać na filmie. Ona jest
Tak.
Tak, tak.
jaśniejsza.
Byliśmy u ciebie po nią i wypuściła taki duży kwiatostan.
A ta taka. No. Mhm.
W zeszłym roku, nie?
Właśnie. I teraz po tym kwiatostanie tu widzimy, patrzcie, dwie nowe głowy będą.
Zobaczcie, pokażemy.
Wow, jest sukces.
Tak, jest jedna, jest druga.
I to kwiat był w zeszłym roku.
Tak.
Tak.
I teraz zobaczcie, był kwiat, normalnie ona powinna urosnąć tak jak ta, bo ta nie miała kwiata.
Tak.
Ale roślina jest tak osłabiona po kwitnięciu i to jest normalne.
Tak, stoi w ogóle.
Stoi.
Tak.
Ale w międzyczasie zaczęła wypuszczać dwie głowy i z tego jesteśmy mega zadowoleni. Zobaczymy, jak tu przyjadę za 10 lat, co się będzie działo, nie? Mam nadzieję, że nie będziemy wtedy na wózku się poruszać albo coś, nie?
Dokładnie. Ale wiesz co, na początku jeszcze mówię, na początku byłam trochę
Albo o balkoniku.
Z balkonikiem. Wtedy dam sobie na czołówkę aparat, znaczy kamerę, no bo jak się nie da inaczej.
Dokładnie. O.
Jakoś będziemy sobie radzić.
Bałam się właśnie, że będą te dwie głowy, bo mówię, kurczę, jednak bym wolała, żeby była jedna, ale nie chciałam.
A, to ty nie chcesz dwóch głów, wszyscy chcą, jej,
No
Nie, nie.
a wszyscy by chcieli kupić.
<laughs> Ale już się przekonałam.
właśnie ja też wolę.
A, i bardzo dobrze.
Już się przekonałam.
Nie no, trochę tych zdjęć tam naoglądaliśmy i to, co sprzedajesz też, bo sprzedajesz nie tylko pojedyncze głowy
Tak, tak.
Tak.
i tak dalej.
Tylko tamte są mega drogie
No,
No właśnie.
i ciężko kupić.
no właśnie.
A tutaj sama urośnie, nie?
A tutaj sama. Tutaj mamy Phoenix canariensis, czyli daktylowiec. On wytrzymuje -5, więc tutaj nie ma co szarżować.
Tyle.
Tak, dokładnie.
I on, ile tu jest?
2 lata. 2021.
21.
2 lata.
Trzeci rok leci, nie?
Trzeci rok leci.
No i właśnie, Hania tu mówi, że popełniła jeden błąd tej zimy, nie?
Tak. Tak. Owinęłam prześcieradłem, <laughs> pociętym na drobne kawałki, związane, no bo tak ciaśniej po prostu można było owinąć.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i ona,
Lepiej do budy i żeby wężem zrobić i
Mhm.
żeby tak, żeby wężem, żeby
Żeby było ciaśniej.
żeby było ciaśniej, tak.
było ciaśniej, żeby nie kuło. No i zostawiłam to i położyłam agrowłókninę i budkę na to.
No jeszcze wąż, nie?
I wąż oczywiście.
Wcześniej. Wiadomo.
No i niestety na wiosnę mówię, a zajrzę, wszystkie inne już żeśmy otwijali. Mówię, zajrzę, tak, ale mówię, zajrzę do niego, bo lepiej zajrzeć, zobaczyć, co się tam dzieje, nie?
Tak, tego najpóźniej, wiadomo. <clears throat> Tak, oczywiście.
No i okazało się, że liście po prostu spleśniały. I to po prostu była pleśń na tym.
Dostały wodę, znaczy ten materiał dostał wodę, no.
Znaczy materiał trzymał wodę po prostu i wilgoć, cała wilgoć.
Materiał był cały wilgotny i
No ale, że tak powiem, uczymy się całe życie.
tak.
Zgadza się.
Tak jest i mamy jakąś kolejną lekcję.
Już obcięłam z pięć.
I tutaj pięknie urósł pień, prawda? To była mała roślina, znaczy z pniem takim, no, niewielkim bym
Pień urósł, ojej, to była mała roślinka.
Tak, tak, niewielkim.
powiedział bardzo.
Tu jeszcze jakieś...
No taki jak, wiesz co? Taki jak ten środek.
To był pierwszy. O to wszystko urosło.
No właśnie, a to wszystko urosło tutaj.
Tak.
Tu jakieś
Ha.
Nie, jest to silna roślina, pomimo to, że
zielone
A te lampki
może
coś to, no
to są jakieś solarne, czy to są takie...
tak, to są solarne
solarne.
Aha, myślałem, że na pstryczek z domu.
lampki. Nie, nie. Były na pstryczek, ale
Jakaś roślinka w ogóle tu wypuściła, okrywowa i sobie jest.
Mhm. No i bardzo dobrze, niech sobie rośnie.
Chce być tu.
To znaczy, że to jest jej powołanie tu być.
Tak.
Pilnować daktylowca.
A może była, wiesz, w doniczce i przyjechała.
A może jest jakaś hiszpańska? Nie wiadomo.
można ją po prostu troszkę przerzedzać.
Mhm.
I tak rośnie.
No i tak rośnie, no.
Niech rośnie.
Czyli po prostu
Niech rośnie. Chce być
I tą roślinę zabezpieczacie budą.
budą.
tak, tu jest buda. Tu jest buda.
Nie ma co ryzykować.
Ona miała liście trochę wyższe, nie?
No ja je musiałam obciąć, bo one...
Bo wiadomo, że liście miała wyższe i tak dalej, no jak
No zniszczyłam, no co, no przyznaję się. <laughs>
Hania się przyznaje, ale to dobrze uczymy się.
<clears throat> i budę miała 2 metry ze starobudy.
Mhm.
Robią,
No jak były te wiatry, to trzeba było ją zabezpieczyć jeszcze dodatkowo, nie?
no wiadomo, no pasy, takie odciągi mieliśmy, takie,
Pasami, ciągi były, tak.
No właśnie, bo tu u was też wieje, nie?
tak, pasy transportowe były, rozumiesz, dwa wbite i także na dosyć sztywno.
No i jeszcze dwa liście poszły, nie? Zostały
A to w tym roku,
Właśnie, tu jest bardzo dziwna rzecz.
uszkodzone przez wiatr. Tak.
Złamały się dwa liście, tu jeden, tu drugi jest podwiązany.
Tu?
No i Hania mówi, że tutaj ani nikt nie chodzi, ani nic, że to musiał złamać wiatr. Jak to jest możliwe?
Tak.
Takie sztywne liście złamał wiatr.
No.
no.
Tych starych, nie?
A jednak.
Nie złamał, a te młode się...
Dlatego słuchajcie, też jest taka uwaga, jeżeli ktoś wie, że na przykład nadchodzi duży wiatr, wichura, warto to związać na tą chwilę, jeżeli nie chce się mieć żadnych, że tak powiem, strat.
Tak. Tak. No już teraz będę wiedzieć, nie? Mhm. Ale i tak jestem z niej zadowolona, no bo widzisz, rośnie, tak?
Daktylowiec to daktylowiec, nie?
Rośnie, oczywiście. Robi robotę.
Tu przechodzimy dalej, mamy przecudną karłatkę. To jest zwykła Chamaerops humilis, nie cerifera, nie vulcano, po prostu zwykła, ale jest tak gęsta, tak kompaktowa. Stańcie koło niej, z jednej, z drugiej, pokażcie się.
Proszę.
Proszę bardzo, cudowne małżeństwo z cudowną rośliną.
No jest piękna, jest.
Jest piękna. Fajnie, że tak o to dbacie. I te liście
I szaleje normalnie.
No jak to
szaleje.
Szaleje, ona ma tutaj tyle głów.
karłatka, nie?
Co jakiś czas jakieś nowe znowu wypuszczają, że trzeba obcinać,
Te nowe obcinamy, nie?
Mhm.
obcinać, no bo za dużo, naprawdę jest za dużo, nie?
Zostawiam 5 tych pobocznych.
Bardzo polecam karłatki do ogrodu. Jak ktoś nawet nie ma kasy, żeby kupić więcej roślin, to jest jedna roślina, ma wiele pni, to jest od razu robi dżunglę.
Tak. O to tak. Zgadzam.
Tak.
Bo mhm.
Naprawdę. I
No ale wiadomo, buda, nie?
jej dajesz budę, tak?
Tak.
Tutaj buda jest też i...
<clears throat> No tak, ja kiedyś popełniłem błąd z taką karłatką, dałem agrowłókninę, też miała kilka pni na zewnątrz i ponieważ to ciepło nie dochodziło do środkowego pnia, to po prostu padła.
Mhm. Aha. No, no.
Aha.
No.
No tak.
Niby miałem gdzieś tam termostat, musiał się gdzieś sunąć albo coś, bo jakby był na środku, to by prawdopodobnie dobrze dogrzewał, tak?
No, no.
A tak, ponieważ była tak szeroka,
No i a nie było dane przez
tak, dokładnie.
No i ona też właśnie jest 2021, nie?
roślinki.
Tam nam ukradli, karłatka już była większa, już nie ukradli.
Mhm.
Nie, tych dużych nie wykopali.
I tego trocha też nie wykopali z przodu, bo już jak widzieliśmy na kamerach, no to nie mieli <laughs> miejsca na taczce, nie?
Bo nie dali rady. Przykro o tym opowiadać. Słuchajcie, szybkim krokiem do kolejnej karłatki.
Przykro, no.
Bo ta karłatka to jest karłatka Vulcano. Jak ją nazywają? Kompakta.
Kompakta. Mhm.
Mówią tak na nią, bo jest po prostu kompaktowa. I chyba nie żałujecie tego zakupu, co?
Nie żałujemy.
No nie, to jest akurat, to jest normalnie plastik.
Zobacz tutaj. Zobacz, co tutaj jest w środku. Plastik.
A jaka gęsta, że to jest,
Adam tu <laughs> mówi, spróbuj tu policzyć liście.
no nie ma opcji w ogóle tutaj
Po prostu nie ma opcji.
To jest świeżynka tegoroczna.
cokolwiek.
Tegoroczna świeżynka. I zaczęła rosnąć, nie?
Tak.
Wypuszczaliście.
Tak, tak.
Tak. No oczywiście, cały ten środek wypuściła.
Piękna. Naprawdę. Jest jeszcze kilka do rezerwacji wulkanu, jakby ktoś chciał, aczkolwiek nie wiem, kiedy będzie film puszczony, to może już nie być, ale będzie trochę.
No tak. Ale polecamy również, bo jest piękna,
No jest super, naprawdę jest super.
zieloniutka.
Czy ona też będzie mieć budę, czy będzie mieć kabel tylko?
Tak, tak. Ja właśnie chcę budę zrobić do niej, bo
W takich roślinach, które są nieduże, buda jest prosta, nie?
tak.
Nie zrobisz budy na Trachycarpusa, co ma 5 metrów, bo to jest bez sensu, ale na taką i ona nie będzie szybko rosła i ona nigdy nie będzie mega wielka, ona będzie miała maksymalnie 2-3 metry.
No nie, no niestety. Tak. No.
To też dobrze.
Więcej nie dożyjemy, nawet jakbyśmy żyli 100 lat.
To też dobrze, no właśnie. Tak.
Naprawdę przecudna, dodatkowo wspaniały pień, jest odrost z jednej, dwa odrosty są, nie?
Tak, tak, tak.
Dwa pnie dodatkowe. Niesamowita roślina. Tutaj mamy kolejnego Fortunei.
Też z tego roku.
Ale ma ładne liście. Kurcze pieczone.
Cztery liście wypuścił.
4 liście.
4 liście na razie.
Na wiosnę był sadzony, w kwietniu. Coś się dobija do kurtki.
I czekamy, aż będzie rósł.
I czekamy, aż będzie rósł. Na razie 4 już się przyjął, no bo jak wypuścił już liście, to się przyjął, nie?
Pewnie, że tak. Lecimy do ostatniego. Tutaj mamy też Fortunei.
Ten rośnie od 2021.
Czyli dwie zimy ma za sobą.
I dwie zimy ma za sobą i urósł 20 cm, z tym, że w pierwszym roku, tak powiem Ci, że do samej zimy nic się tu nie działo.
Tak może być.
Nic się nie działo, naprawdę. Ja mówię, kurczę, żółkną liście, coś mi nie pasuje, nie jest dobrze, nie?
Nie jest dobrze.
Coś myślałam, że...
Ale w tym roku pokazał, co potrafi. To wszystko tutaj 12 liści poszło.
Tak. Ja często mówię, rośliny muszą się ukorzenić. To nie znaczy, że nie miały korzeni. Często rośliny mają piękne korzenie, ale muszą załapać to nowe miejsce, ten nowy klimat.
No.
To jest wszystko dla nich nowe.
Dokładnie tak.
I bywa tak, że trachykarpus na przykład po wsadzeniu wypuści 10 liści w tym samym roku, a bywa tak, że nie wypuści żadnego.
Mhm. Tak.
I to nie ma się co przejmować, bo po prostu tak może być.
Tak.
To nie jest nic nadzwyczajnego.
No i tak tu było, nie? Wypuścił kilka liści i stał cały czas, nie? A teraz to mówię ci, że już mnie przerósł, nie?
No tak.
<laughs> No.
No tak jak Hania, rozumiesz, tutaj dba o te palmy i tak dalej, bo jest nawożona i różnymi tymi
Nawozimy, nie?
Ja zrozumiałem, że Hania to jest nowa żona.
specyfikami od siebie. I ten, i
<laughs> Nawożona.
Mam nadzieję, że cały czas nowa.
jeszcze nawozi
<laughs> Co roku nowa.
Co roku.
dodatkowo jakieś tam robi z pokrzywy na wiosnę, czy tam jakieś inne tam teraz tak,
Tak, słyszałem, że z pokrzywy bardzo dobre są te przetwory.
Mhm.
ale wiesz
Tu mają.
Mhm.
co, granulki bydlęce też tam kupujemy tam na przykład 25 kilo i też w wiaderkach tam
Świetne są, jak najbardziej polecam.
Gnojówki robię z tego i
sobie gnojówkę robi.
Tak, z pokrzyw, nie?
podlewam.
Tak, ale z tych granulek też, nie?
Z pokrzyw.
A, z granule, tylko to wtedy zapach jest niekiepski.
No jest, no.
No jest, ale
Trzeba być czujnym.
Ale widocznie tutaj
Daje
to
widać efekty, nie?
efekt, daje efekt. Tutaj jeszcze oprócz palm juk mamy winogron, który przed chwilą kosztowałem i jest po prostu bajecznie smaczny, bajecznie słodki, aż po prostu chce się jeść. No nie ma co gadać. W sklepie takiego nie ma.
No nie.
zgadzam się.
Człowiek kupuje...
Ja w tym roku się właśnie zgadzam, bo no tak jest smaczny.
Czy to jest jakaś odmiana, czy po prostu winogron?
Ale wszyscy. Wiesz co, no była jakaś tam odmiana.
Znaczy tyle wiemy, że to jest deserowa odmiana i
I tutaj jest u nas, tak,
Mhm.
tylko tyle wiemy, bo już nazwy były takie karteczki przy tym, ale skruszały i nie
Jasne.
no.
zapisałam.
U nas co roku tutaj we Wrześni w szkole rolniczej Polagrę mamy i kupiliśmy to na Polagrze.
Mamy taką polagrę.
Mhm.
Także parę lat temu, no, wszystkim smakuje.
Mi bardzo smakuje, naprawdę. Polecam. Hania z Adamem tanio sprzedają 200 zł za kilogram.
Tak.
Także jeżeli ktoś potrzebuje pyszny winogron, to zapraszam.
Tylko na wino się nie nadaje.
Już wysyłkę bierzemy na siebie.
Wysyłka gratis. <laughs> Tak można powiedzieć. Słuchajcie, kończymy film, bo widzieliśmy wszystko. Jest jeszcze ogródek, w którym są...
I fasolka, i cukinie.
tak, w którym jest po prostu ogródek taki warzywny.
Tak.
Jest sałata, to chyba truskawki były, tak?
Tak, truskawki.
Tak, tak, tak.
Truskawki, to nie wiem co to jest.
Fasolka, szparagi.
Fasolka.
Fasola.
Dlatego wyżej są zrobione, bo przez ten świerk tutaj w ogóle słabo to rosło i są, jak to się mówi, ze starej bramy, z garażu, z tych desek porobione grządki podwyższane, także
Podwyższone lekko. Grządki.
Kapuję.
Także słuchajcie, tak to wygląda.
Wykorzystane wszystko.
Żegnamy się. Przyjadę tutaj za rok sprawdzić, czy sobie poradzili.
Zapraszamy.
Jak nie, to o. Ale wierzę, że będzie wszystko super.
Nie no, tak myślimy, no bo przecież już chyba nic gorzej nie zrobimy, no tak nam się wydaje.
Trzeba przyjeżdżać. Trzeba przyjeżdżać i to sprawdzać, nie?
Trzeba przyjeżdżać, trzeba kupować rośliny.
Trzeba przyjeżdżać. <laughs> Tak, to też.
Polecamy, bez palm
No.
Dziękuję bardzo.
oczywiście, bo naprawdę
Jeszcze Marek miał coś tam powiedzieć tym Passeratim, co tam zapakowaliśmy chyba 5 czy 6 roślin.
A właśnie.
Co nie chciał uwierzyć, że my to wszystko wsadzimy, a
wszystko w to weszło.
Jakie rośliny były?
no wiesz co były, no co był Fortunei,
Ta palma. Siedem palm było.
Wagnerianus,
Fortunei, Wagnerianus.
później tego Rostrata,
Juka rozstrata.
Rostrata była w tym jednym samochodzie.
z przodu Wagner, z
A!
Feniks Canariensis.
tyłu.
Był daktylowiec też w środku.
I daktylowiec był, chociaż on był trochę wyższy, nie?
Ale się zapakował.
Ale wszystko się zapakowało.
I akurat do samego lusterka.
7 w sumie chyba było.
<laughs> Słuchajcie, także samochód mają bardzo pojemny. Planują przewieźć tym samochodem w przyszłym roku 1000-letnią oliwkę, która ma 8 metrów wysokości.
O! Tak, tak, tak.
Oczywiście podejrzewamy, że to się zmieści.
Mhm.
Nie wiemy, jak to zrobimy, ale
Spokojnie. Zmieści się.
Zmieści się. Nie ma takiej rzeczy, która by się nie zmieściła do tego super samochodu. Naprawdę polecamy.
Polecamy.
dokładnie.
I pamiętajcie, zapalmiamy Polskę z BestPalm.pl i żegnamy się z Wielkopolski.
Pa.
Pa!
Cześć!